Czy ludzie chętnie dają pieniądze, czy też nie?
Na bałaga Zielonka.
Bardzo.
To znaczy jak co roku. Z rana jest zawsze więcej kwestujących niż zbierających, a pod wieczór jest zawsze dużo więcej ludzi wychodzi.
Aha.
Jest okej.
Aha, zbierasz pierwszy raz, czy już wcześniej zbierałaś pieniądze?
Nie, zbieram już czwarty raz.
Czwarty raz. Jakbyś mogła tak...
Tak, właśnie mi się gdzieś zgubiła córunia z mężem.
Aha, czyli całą rodziną zbieracie, tak?
<laughs> Jesteśmy w trójkę. Tak, to znaczy mąż nas eskortuje, że tak.
Jakie najczęściej pieniążki ludzie wkładają? Czy są to monety, banknoty? Jak to wygląda?
Są to monety. Przeważają monety.
Aha. Trzeba się ludzi prosić, czy raczej chętnie wrzucają?
Różnie to bywa.
Aha, a w poprzednich latach jaką kwotę udało Ci się największą zebrać?
Różnie. 1200 zł 2 lata temu.
O, to nieźle.
Tamten miałam bodajże 800 coś, a dzisiaj już na pewno nie zbieram tak dużo, bo już widzę po prostu, że jest dużo bardziej brzydka pogoda.
Mhm. Pogoda zniechęca generalnie ludzi do przychodzenia.
Oj, strasznie, strasznie. Na pewno tych starszych, bo nie wychodzą ze względu na pogodę. No.
Karolina. To jest mój pierwszy raz, jeśli chodzi o wolontariat z WOŚP-em. No i postanowiłam, no nigdy tego jeszcze nie robiłam, zatem postanowiłam, chciałam zobaczyć, jak to jest tak od kuchni.
Czy dużo już zebrałaś pieniędzy? Jest dopiero 14, jak to wygląda u Ciebie?
Mniej więcej tyle. <laughs>
Jest więcej monet czy więcej banknotów?
No, więcej monet, ale myślę, że no tak, za mało troszkę.
I tak mało tego i tego. A ja mam na imię Dawid.
Okej.
Niestety muszę powiedzieć, że dużo ludzi nie chce pomóc WOŚP-u.
Nie chcę, dlaczego? A argumentowali to jakoś?
No, już dałem, albo tym, że nie mają drobnych i nie chcą rzucić banknotów. Kuba.
I powiedz mi, jesteś pierwszy raz wolontariuszem dla WOŚP?
Już w tej chwili jestem drugi raz.
No i jakbyś mógł ocenić, jak Ci się podoba taka praca jako wolontariusz?
Ja jako wolontariusz pracuję się w miarę fajnie. Można spotkać różnych ludzi.
Marta. Pierwszy raz bolą nogi, spotykamy się z różnymi ludźmi.
Aha.
No, ogólnie jest bardzo sympatycznie.
Ewelina?
Okej, jesteś pierwszy raz wolontariuszką dla WOŚP?
Nie, jestem już trzeci rok. Dwa razy brałam udział w gimnazjum, a teraz pierwszy raz w liceum.
O. A czy ludzie z łatwością dają pieniążki na WOŚP, czy jest to raczej ciężkie?
Różnie, bardzo różnie. Zwykle dają, ale zdarza się właśnie, że unikają i to jest bardziej takie niegrzeczne, można tak powiedzieć, bo
Aha. Znaczy, że musicie być trochę natrętni? Czy raczej sami ludzie podchodzą?
różnie to bywa, różnie to bywa. Niekiedy podchodzą, ale to rzadko się zdarza, bardzo rzadko.
Niestety ludzie są dość mało hojni.